szesnastego maja po godzinie dwudziestej drugiej do stanowiska kierowania komendanta powiatowego P S P w Włoszczowie wpłynęło zgłoszenie o pożarze na terenie zakładu zajmującego się przerobem bel celulozowych oraz makulaturowych na papier toaletowy. Do zdarzenia zostały zadysponowane liczne siły i środki z terenu, w pierwszym rzucie z terenu powiatu włoszczowskiego ze względu na rozmiar zdarzenia oraz duże zagrożenie rozprzestrzeniania się pożaru na pozostałe hale zlokalizowane na terenie zakładu mieszczącego się w miejscowości Krasocin. Do zdarzenia za pośrednictwem stanowiska kierowania komendanta wojewódzkiego zadysponowano dodatkowe siły i środki z terenu powiatu kieleckiego, jędrzejowskiego oraz koneckiego. W kulminacyjnym punkcie akcji brało udział dwadzieścia cztery zastępy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, około stu ratowników. Dawno nie mieliśmy tak dużego pożaru, żeby tak liczne siły i środki zostały zgromadzone na jedn- w jednym miejscu. Przybyłe na miejsce siły środki oraz wysiłek strażaków pozwoliły na ocalenie mienia znacznych rozmiarów. Pozostały uratowane hale magazynowe, w których zmagazynowany został produkt gotowy w postaci rolek papieru toaletowego składowany na paletach. Niestety nie udało nam się uratować hal zajmujących się produkcją. Jest to obszar około pięćdziesięciu metrów szerokości oraz stu metrów długości, gdzie, zloka- gdzie znajdowały się materiały z półprodukty, bele papierowe oraz linie produkcyjne służące do przerobu papieru. Na chwilę obecną działania jeszcze trwają, trwa dogaszanie. Ile ono może potrwać, nie jestem na chwilę obecną w stanie powiedzieć, bo tego materiału jest dość dużo, jest on bardzo łatwopalny i zarzewia ognia bardzo głęboko siedzą. Cały czas będziemy ten materiał łatwopalny wywozić oraz przelewać. W czasie działań nikt nie został ranny, nie mamy też informacji o tym, aby ktokolwiek w halach przebywał.